Do waszego egzaminu ósmoklasisty zostało 11 dni, a dzisiaj mam dla was zadania z Pitagorasa i z trójkąta 30, 60, 90. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo trzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Oczywiście, jeżeli piszesz egzamin ósmoklasisty w tym roku, podeślij ten materiał innym swoim znajomym oraz napisz hashtag w komentarzu maraton e8 2024. Dzięki. Na bokach trójkąta prostokątnego ABC zaznaczono punkty D i E. Odcinek DE podzielił trójkąt ABC na dwa wielokąty. Trójkąt prostokątny ADE, jak najbardziej widać to wszystko na rysunku. Jeżeli on jest prostokątny, to od razu możemy sobie to zaznaczyć. Tutaj będzie kąt prosty, tak? I czworokąt DBCE, tak jak na rysunku. DBCE, czyli ten czworokąt tutaj. Odcinek AB ma długość 4 pierwiastki z 3. No to od razu sobie zaznaczmy. Polecam klamerką, żeby się później niechcący nie zgubić jak coś. Czyli tu są 4 pierwiastki z 3. Dobrze. A odcinek DE, czyli ten tutaj, ma 3. Ok. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość odcinka EC ma długość EC, czyli to jest x, którego szukamy. Dobra. Jeżeli w trójkącie tu jest 30, tu jest 90, no to wiadomo, że żeby w sumie było 180, to tu musi być 60 stopni. No i podobnie, skoro tu jest 30, tu jest 90, to w tym takim dużym trójkącie ABC tu również będzie 60 stopni. No i teraz, mając jeden bok w takim trójkącie z takimi kątami, my jesteśmy w stanie całą resztę boków policzyć. W ramach przypomnienia, jak macie sobie ten trójkąt 30, 60, 90, tu jest, ja go może troszkę inaczej narysuję tutaj z boku. O, tak, żeby zapamiętać te proporcje. Zawsze naprzeciwko największego kąta, czyli naprzeciwko 90, naprzeciwko to będzie ten bok, tak jakby idealnie naprzeciwko. To są jakieś dwie długości, załóżmy 2a, tak sobie możemy nazwać. Naprzeciwko najmniejszego kąta, czyli naszych 30 stopni, naprzeciwko jest dwa razy krótszy bok, czyli A po prostu. Ok? A naprzeciwko średniego kąta, czyli naprzeciwko 60 stopni, mówię o tym boku, jest średni bok i ten średni bok trzeba zapamiętać, że to jest A pierwiastka z 3, trójka, bo trójkąt. Może w ten sposób. Dobra, no to teraz się zastanówmy, jak to u nas działa. Zauważcie, że w tym trójkącie tutaj my mamy tą trójkę i ta trójka leży naprzeciwko 30, czyli to jest jakby to nasze przysłowiowe A, które tu wam narysowałem. No dobrze, to zauważcie, że naprzeciwko 90 Czyli ta długość tutaj to będzie 2a, a jeżeli nasze a jest 3, no to 2a będzie 2 razy 3, czyli będzie 6. No dobra, to to mamy. No i teraz się zajmijmy tym naszym dużym trójkątem, tak? W tym naszym dużym trójkącie to oni nam dali bok 4 pierwiastki z 3 naprzeciwko 60 stopni. Czyli to jest nasze, no A zamieni już na B, bo to będą inne wielkości, B pierwiastka z 3. Natomiast w takim razie wiemy, że ta długość odtąd dotąd byłaby B, a cała długość ta odtąd dotąd byłaby 2b. No może napiszę inaczej to b, żeby się nie oszukać, że to szóstka. No czyli skoro, zauważcie, wiemy, że 4 pierwiastki z 3 to jest b pierwiastka z 3, to jak to podzielimy przez pierwiastek z 3, to wychodzi, że nasze b jest równe 4. Czyli jeżeli b jest równe 4, to tu jest 4, a nasze 2b, 2 razy 4 to jest 8. Pytanie było tego x-a. X-a, żeby policzyć, to trzeba od tej ósemki czy od 2b odjąć 2a. Czyli nasz x to jest równy 8 minus 6, czyli po prostu 2, czyli odpowiedź C. W ten sposób takie zadanie powinniśmy zrobić. No dobrze, kolejne zadanie na geometrię. Na rysunku przedstawiono czworokąt zbudowany z dwóch trójkątów prostokątnych. Dane są długości AB równe 1, czyli odtąd dotąd jest 1 i równa się BC, BC też jest 1 i AD, AD jest pierwiastek z 2, czyli tu jest pierwiastek z 2. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Długość boku CD, czyli oni się pytają o bok CD, czyli to jest ten nasz X. No dobrze, jak to można policzyć? Słuchajcie, jak jest trójkąt prostokątny, to wasze najważniejsze twierdzenie w szkole podstawowej to jest twierdzenie Pitagorasa. Jeżeli sobie nazwiemy to, że to jest y, no to mając ten bok i ten bok, możemy z Pitagorasa y policzyć. Jak by to działało? No przyprostokątna jedna przy kącie prostym, tak? Bo przy kącie prostym to jest przyprostokątna, przyprostokątna, a naprzeciwko kąta prostego jest przeciwprostokątna. Ma sens, mam nadzieję. Czyli 1 kwadrat plus pierwiastek z 2 do kwadratu musi dać nam po prostu y kwadrat. No to tu będzie 1, tu będzie 2, tu będzie nasz y kwadrat, czyli ogólnie wychodzi, że y kwadrat jest równy 3, czyli nasz y będzie pierwiastkiem z 3, chociaż niekoniecznie będzie nam to potrzebne. W kolejnym kroku my możemy Pitagorasa zapisać na ten trójkąt. No to tutaj przyprostokątna jedna przy kącie prostym to jest 1, czyli 1 kwadrat, plus druga przyprostokątna to jest ten y kwadrat, no który przed chwilą policzyliśmy i to będzie równe naszemu x kwadrat, czyli tu mamy 1, no i zauważcie, y kwadrat to można od razu wziąć tego, czyli po prostu plus 3 równa się x kwadrat, czyli nasz x kwadrat będzie równy 4, czyli w geometrii x będzie równy 2. Mieliśmy odpowiedź, ile jest x, no to x będzie równy 2. Kolejne zadanie. W trójkącie prostokątnym o kącie 30 stopni. Dobra, to nie ma rysunku, trzeba go sobie po prostu zrobić, tak z grubsza. Dobra, ma być prostokątny, czyli tu niech będzie kąt prosty.
Tu niech będzie 30 stopni. Dobra, co oni nam mówią? W trójkącie prostokątnym o kącie 30 stopni suma długości krótszej przyprostokątnej, czyli załóżmy, to by była nasza krótsza przyprostokątna, tak? I przeciwprostokątnej jest równa 12. No dobra, to tu pewne problemy mamy, czyli wiemy, że to plus to daje nam po prostu 12. Natomiast jeżeli wrzucimy sobie pozostałe tutaj kąty, tak, czyli tu 30, to tu jest 60 stopni, to zauważcie, że w sumie, to ja trochę źle to narysowałem, te kąty się tu nie będą zgadzać. Dobra, zróbmy to jeszcze raz. Dobra, to będzie kąt prosty. I teraz tak, no to jest moja dłuższa przyprostokątna, ma być 30 stopni, to tu będzie 30 stopni, no bo już wiemy, że tu będzie 60. Jeżeli jest prostokątny, jest 30, no to ten trzeci kąt to będzie 60 stopni. Suma długości krótszej przyprostokątnej, krótsza będzie naprzeciwko 30, to jest nasza krótsza przyprostokątna, niech będzie sobie A, i przeciwprostokątnej, czyli to niech będzie C, czyli my wiemy w tym zadaniu, że jedno plus drugie, czyli A plus C, to ma dać nam 12. Ok, no to tak, po pierwsze z tego trójkąta 30, 60, 90, to co my wiemy? No my wiemy, że jeżeli naprzeciwko 30 jest A, no to nawet się dobrze ułożyło, to naprzeciwko kąta tego prostego jest 2A, czyli nasze C jest równe 2A. Ok, po prostu. To wiemy. I my teraz za to C, które jest tutaj, możemy po prostu wstawić 2A. Czyli mamy A plus 2A ma być równe 12, czyli 3A będzie równe 12, dzielimy sobie na 3, czyli A będzie równe 4. A o co jest pytanie? O dłuższą przyprostokątną. Aha, czyli oni się pytają o tą długość, niech będzie B. No dobra, ale jak już mamy A, no to A jest czwórką, a C jest ósemką. To jak B policzyć? Z Pitagorasa. Także zadanie na obie rzeczy naraz. Czyli w takim razie pisząc Pitagorasa możemy napisać 4 do kwadratu, dodać nasze b kwadrat, musi dać nam 8 kwadrat, czyli 16, plus b kwadrat to będzie 64, czyli b kwadrat to będzie 16 na drugą stronę, no to będzie 50 minus 2, 48, czyli b by było pierwiastkiem 48. No dobra, to w teorii w tym roku macie nie mieć wyciągania liczb przed pierwiastek jako czynnik, no ale myślę, że już dokończymy, nie będziemy tu udawać, że się nie da. W szkole średniej mogę wam powiedzieć, że jak tylko pójdziecie, to będzie to wymagane, także nie ma co. Na egzaminie w tym roku nie będzie, ale za rok już będzie, także trzeba to sobie z tym poradzić. Najlepiej rozbić to na czynniki pierwsze. Na 2 to będzie 24, na 2 12, na 2 6, na 2 3 i 3 na 3 będzie 1, ponieważ pierwiastek jest drugiego stopnia, więc włączymy to w pary, jedna dwójka, druga dwójka i mnożenie tych dwójek da nam 4. Czyli to będą 4 pierwiastki z tego, co zostało niepołączone w parę, czyli z 3. 4 pierwiastki z 3, czyli odpowiedź B. Dajcie znać w komentarzu, czy trudne to ostatnie zadanie, czy byście sobie poradzili. A tu trzymajcie standardowo jakieś zadanka do przećwiczenia. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?